Witam serdecznie, z tej strony Jacobs i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Storage Hunter Simulator. Wczorajszy bilans, na co my... A, na piętnaście tysięcy my wydali? Ciekawe. Dobra, budzimy się w naszym nowym domu. O, tu jest wyjście. Okej. No to tak, musimy zrobić trzydziesty poziom w dzielnicy, nie tej, tylko tej, żeby nowy dom i auto kupić. Ale też mamy lombard nowy tutaj i level dwudziesty. O, a tutaj level trzydziesty. Okej, no to idziemy tutaj. Od dwudziestego levelu mamy nowy lombard, także to może być dzisiaj nawet. Yy, <clears throat> zobaczmy. To odpuszczamy. Tutaj mamy trójkę od drugiej po południu. Okej. Dobra, proponuję jechać najpierw na aukcję w ciemno. Tutaj będzie nam rosło z powodu aukcji, a tam będziemy sprzedawać. I tam też później tą aukcję po południu zrobimy. Zobaczymy, ile tutaj będzie aukcji dzisiaj. O kurczę, przejechałem. Do drugiej po południu mamy czas. Zobaczmy, co tutaj mamy. Jedna tylko, no i dobra. To bierzemy tą jedną. Jeżeli zdążymy, będzie wcześniej, to jeszcze tam jakieś aukcje zrobimy sobie. <clears throat>
More.
Dosyć drogo, bo sześćset siedemdziesiąt dziewięć, klasa B, dom,
Okay.
Must.
ale licytujemy.
Yeah.
O, znowu kamera w kartonie się zamkła.
Oh. Okay.
Yep.
Come on.
Będzie drogo.
Oh.
sto tysięcy na koncie mamy, ale to się zaraz zmieni.
Yes.
Okay.
Come on.
No w ostatniej chwili, no. Będzie dwa tysiące. Nie. tysiąc osiemset, dobra. No to lecimy. Akurat na samym końcu, ale zobaczymy, co tu mamy w tym kartoniku.
Może być nic. <laughs> Dobra. Świecznik. Fantastycznie. Coś cennego już mamy. Zostały trzy kartony. Same rondle widzę. Wino, kotek. To wiemy, co to jest. O, jabol leci. Dobra, tasak. Ceramiczny czajnik unikalny. No dobra, pięćset. Na razie tu zysku tak nie widać. <clears throat> Ostatnie dwa kartony. Coś ostatnio te aukcje takie słabe są. W ogóle nie ma żadnych legendarnych rzeczy, nic. Tutaj też nie widzę, żeby coś było ciekawego. Same badziewie. Garnki, patelnie i, i jakiś świecznik. O, unikalny. No dobra. No to jeszcze na tym coś zarobimy. Kolejny świecznik, kolejny kot, także o, jest szansa. O, gdzieś ty poleciał. Porozpieprzałem. Dobra. Trzy unikalne rzeczy, także coś tam zarobimy zawsze.
Dobra, no to możemy jechać. Jedziemy tutaj na aukcję tutaj. O, ledwo. Ledwo, ledwo wykręciłem. Tamta jest od drugiej po południu. Od drugiej po południu. Tu mamy... Dobra, weźmiemy sobie to. Zalicytujemy, no co. Trzeba robić tutaj reputację. Dobry. O. Szału nie ma.
Come on! Okay!
Okay.
Hello!
Jaha.
Yep!
Dobra, dwieście sześćdziesiąt kupiony. Mamy basen. No, zlew przemysłowy, trochę śmieci. Skrzynia. Natychmiastowa sprzedaż. To, to, to. Ten rowerek. Skrzynia otwarta. Dobra. Stara księga. O, zepsuta dynia widzę rozwalona. Pierwszy raz spotkałem taką do śmieci. Jeszcze tutaj wiadro. No dobra, nie ma dużo rzeczy, także może się zabierzemy na raz nawet z tym.
Tu jeszcze coś jest, a, śmieć. Rowerek to jest zawsze taki, że się wywala. Ale tutaj widzę, że jest więcej miejsca na tym aucie, także może nawet lepiej, że tym jeżdżę teraz. <clears throat> Dobra, do Lombardu i wracamy na aukcję tą trójeczkę. Tylko ten Lombard jest tutaj. I później wrócimy jeszcze do naszego tam starego Lombardu, bo muszę... Kurczę, pojechałem nie tam, gdzie trzeba, no. Bo muszę zawieźć te rzeczy unikalne. Dobra, tu przejedziemy sobie. <clears throat> Dzień dobry. Dobra, sprzedajemy to. siedemnasty poziom. siedemnaście i pół prawie. Kurczę, w którą stronę? No oczywiście, że nie w tą, co trzeba, jadę. Dobra, mamy trójkę.
Otwierać. A, same śmieci w sumie.
Come on.
Aquí.
Okay.
Vamos.
Yep.
Yeah.
Come on.
Okay.
Okay.
Yep.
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 Okay.
De-
Come on.
Dobra, już wam starczy. Okej, pięćset. Dobra, to zamknięto to do naszego kolegi. To do sprzedania. Piłkę to od razu zapakuję, bo zaraz będzie mi tutaj uciekać. O! Kolejne unikalne noże. Znaczy się sztylet. <clears throat> Aparat vintage legendarny. Ale my mamy już aparat vintage, także idzie na sprzedaż. Za pięćset kupiłem legendarną rzecz. No elegancko. <clears throat> Tu coś jest? Niebieska taśma i naszyjnik. Kamera monitorująca jeszcze tu jest. Kolejny manekin. Statuetka popiersia kobiety i przynęta wędkarska. Dobra, to oczywiście idzie na sprzedaż. No chyba tutaj nie wbijemy dzisiaj dwudziestego poziomu. A szkoda, myślałem, że się uda. Tam nic nie ma już? Nie widzę. No dobra, to pakujemy to na auto. W sumie tu mamy jeszcze jedną aukcję, jedynkę.
E, chwila. Obróć mi to tak. Co się z tym łóżkiem stało? Łóżko położyłem inaczej, ale <laughs> coś tu nie wyszło. Dobra, grunt, że jedziemy. A. Dobra, jeszcze raz. To, to. To i to. osiemnasty poziom. <clears throat> No dobra, wracamy na stare miejsce. Jedziemy do naszego lombardu. Nie tutaj. Jeszcze zatankujemy po drodze, bo już paliwa brakuje. I odbierzemy skrzynki, tą damy, tam chyba cztery skrzynki są otwarte już. Cztery, tak. Ta będzie piąta.
Ale się rozpędził, kurde. Kolego, tutaj masz jedną skrzyneczkę. A my sprawdźmy, co tu mamy. Tu mamy ten safe. A w sejfie mówiłem, że nic nie będzie. Budzik. O! Unikalny posąg. I to tyle. A tu mamy naszyjnik, książka i niebieska taśma. Dobra, zabieramy nasze skarby do naszego lombardu, żeby on jeszcze to wystawił. Jest szósta, także jeszcze to wys-, powystawia. A. Dobra, tutaj już dam wszystko, nie będę kombinował z tymi drobiazgami. Pusto tu w tym lombardzie się zrobiło. Za dwa tysiące wystawił tego. dziesięć tysięcy mamy. No dobra, skoro tu jest pusto, może jakaś aukcja jeszcze jest, kurde. Zakończono, zakończono, zakończono i dupa. Do siódmej nie ma. No to nic nie zrobimy już. Jeszcze tą skrzynkę możemy odebrać, jedną, co on tutaj otworzy. No i tyle będzie.
czterdzieści siedem minut. No to cóż, nie udało się wbić dwudziestego poziomu, także <clears throat> może jutro. Ale tu już będziemy mieli od dwudziestego swój lombard, to tu będziemy pakować rzeczy, to będzie to szło dużo szybciej. Oczywiście trzeba będzie od razu ulepszyć tam wszystko. Mamy sto tysięcy, także ciekawe, ile to będzie wszystko kosztować. No ale zobaczymy. A ta dzielnica tu, gdzie ma dwadzieścia jeden, jest najdroższy, najdroższy lombard. A tu jest w tej znowu najdroższy dom. Ciekawe. Ale nie mogę się tej furgonetki doczekać, no. Już dawno bym miał chyba, jakbym sprzedawał wszystko w tym lombardzie tam. No ale dobra, no i tak trzeba zrobić tu pięćdziesiąty poziom i tu pięćdziesiąty poziom, także nie ma to znaczenia za bardzo. Tu ma jakieś sejfy wszystkie widzę. Dobra, osiem minut. <clears throat> Dziękuję. Mikrofon, dzbanek i detergent. Dobra. Wszystko jest. O, przepraszam panią. Pani po książeczkę. No, proszę sobie kupić. Świecznik za siedemset czterdzieści, kurde. No, pan przyszedł po coś. Dobra.
sześćdziesiąt trzy godziny aparat. Dużo rzeczy nie ma tutaj, no ale... Dobra, bierzemy kasę i spadamy stąd. Prześpimy się tutaj, bo może będzie jakiś rano ciekawy boks. To bym go wziął od razu i zawiózł tam. A, to auto skręca. Na razie te dekoracje tu zostawię, a później jak będziemy mieli już ten największy dom, to się tam przeniesiemy. Dobra, idziemy spać. Ja wam dziękuję za ten odcinek i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się. Cześć.